Tutaj Mikołaj B3, dzisiaj ze mną Ketrab i Janek.
Siema.
Siema.
Jak wiecie, ulepszyliście nam save.
Ale synchro.
Dzisiaj mamy taki sam challenge, tylko że zielony. Widzimy się w gierce. Sobie tak troluję. Bierzcie wszystko, co się da. Nie pistolet wolna.
Że kałach?
Wolna.
Kała, oczywiście, że tak.
Że MK?
Ale że MK, a że już ustawione życie mam prawie?
Trzymam memkę.
Że kałach i nie mam tego, nie mam pompy.
Jakiś down trąbi za drzwiami.
Nie mam pompy.
Ja mam dla ciebie.
O Jezu.
Nie mam pompy.
Mam dla ciebie, nie mój się.
Nie mam pompy. Ja mam pompę.
No mam, Ryśku, dla ciebie pompę.
Mam pompę.
Taktika leżą, Boże, go nie wziąłem.
Ja wziąłem taktyka, ja ci dam, a ty masz wolną?
Ojojoj.
Ja ci dam taktyka.
Mam wolne dwie nawet.
Ja wolę wolną.
Ja mam dwie wolne. Gdzie lecimy?
Glow zalew.
Gdzie lecimy?
Tylko że ja mam tylko minisy.
Bartek.
Macie coś jakieś więcej?
Minisy.
No.
UFO możemy wziąć i odlecieć gdzieś.
Go there.
Bartek, to nie jest mądry pomysł, kiedy jest 4 UFO.
Come, my friend.
No ty, Rysiek, no leć na dół. Leć, leć, Janek o swoje.
Czemu ja bokiem lecę?
Strzela coś do nas. Bartek, ląduj. Coś strzelało.
Janek, ląduj po nas.
Mamy 25 HP na UFO i możemy wybombić. Który mamy kanister?
Janek, ląduj po nas. Danke.
Chodź tu, to masz tą wolną. Dobra.
Gdzie lecieć?
Janek, masz pompę?
Taktyczna ma. Chodźmy na Urbana, to się uleczymy.
Leć.
Go for mens, guys. Go for tryhard.
O, czy ze snajperki strzelił przed chwilą.
Co prawda.
Musimy się ruszać, Mikołaj.
To na pewno coś pomoże. A kliknij, przytrzymaj je, Bartek.
No, że nie trafią.
Shift będzie.
Co?
Przytrzymaj je.
Co?
E, przytrzymaj E, to wtedy ten.
Przytrzymaj E, mówię.
To wtedy...
To ten bus. <laughs>
<laughs> Dobra, podnoś go.
Serio, Bartek, ty idziesz, E się wychodzi. <laughs> Zostaw go!
O ty, dobra, wychodzę. Dobra,
Janek, go!
Nie no, lec.
Nie, Bartuś, nie!
wychodzę, dobra. Dawać mi apteczkę.
<laughs> Nie mam. Na siorbane idziemy.
Tfu na siebie.
Zaraz się na
Na siorbane idziemy, ale będzie dobrze, mówię. <laughs> Chodź po nas. Janek, no gdzie ty jesteś? To jest Forza Horizon, kurde, po prostu widać ograny, że jest chłopak. Gry samolotowe. <laughs> Co to jest? Daj, ja sobie to sfarmię, chłopie.
<laughs>
Co ty przyniosłeś?
No, chodź. Daj mi pilotować. Dawaj pilotować.
No, który mnie ciągnął? Janek.
Do strefy ci idę wywalić.
Dawaj pilotować. Ej, chodźcie tu.
I tak idziemy na siorbane, więc... No ty jesteś genialny jednak.
Mhm.
Gdzie on jest? O kurde,
To tam pod
Pod nami.
czekaj. Się... Ej, oddawaj!
A czemu on jest na dole?
Oddaj, bo wysiadł.
No bo mnie zrzuciłeś!
Daj mi miejsce kierowcy.
Nie no, teraz to nie, teraz to cię...
Daj mi miejsce kierowcy. Janek.
Lub traka mamy.
Janek. Ląduj.
Nie no, patrz, co my zrobimy w tym momencie.
<laughs> Nie bierz tego. Janek, bo nie dostaniesz prezentu.
Wiem. I tak miałem chyba dużo.
Leć na siorbany, musimy się trochę...
Daj mi kierowcę, please.
Teraz, Bartku, nie mogę ci dać, no.
Szukamy...
Rozbiłeś swój samolot, nie moja wina.
Rozwalili go nam, a nie się rozbił. Pierwszy.
A to...
Dawaj, daj mi ten prowadzić, no please. Daj, Janek. No ty tym bardziej nie umiesz kierować.
No tak specjalnie.
Janek, daj ten pilota Bartkowi.
Mhm. Daj, no. Boże, bo ty nie umiesz, co robić.
Dobra. No to prawda trochę.
Ty to odwalasz.
O! <laughs>
<laughs> Co?
A to jest woda jest? Co jest? Czemu tutaj wychodzi trawa z wody?
<laughs> Co wy robicie? Dlaczego wysiadłeś?
Ty...
Bartek, nie bierz go do strefy chyba.
Bo chciałem... <laughs> Miejsce chciałem mu dać.
<laughs> Bartek, weź po niego iść.
O, czekaj, usiadłem.
<laughs> Trollowanie to się od...
Bartku!
Ej, no halo!
<laughs> Bartek, weź go, bo zginie. Do siorba go.
Dobra, i leczcie mnie już.
Do siorba go wrzuć.
Do siorba wrzuć.
O nie! <laughs> Już cię leczę. Bartuś cię uleczy. Naura!
Nie, ja go nie leczę.
No to lecz go, no.
Ja go nie leczę, nie rozumiesz? Ty musisz Nie, no ja powiedziałam, że ja nie leczę.
Lecz no.
Mikołaj musi tu przyjść.
Gdzie z tym byli?
A czy to tak wolno leci? Nie mogę.
To tak wolno leci. UFO? To w turbo jest przecież.
No wolno leci, no to nie. No bo my...
No dawaj, hamico jedno.
No bo wzięliśmy tą tańszą wersję bez turbo. To wolno leci.
Czekaj, poczekaj, aż Janek się wyleczy do fulla. Ale tutaj spaliłeś wodę.
Miło. Co żeś zrobił? Spaliłeś wodę, pan.
Spalił wodę. <laughs> Cześć.
Spaliłeś wodę.
<laughs> Zostaw! Bartuś, nie powinien... Janek, po co mu dałeś te stery? To jest bez sensu.
Dobra, no.
Co jest?
Chodźcie.
A że mi zrzuciłeś mi full damage, dostałem?
Serio? Co? Przecież ty byłeś na tym, jakim cudem?
No. Nie, bo jakby... To było tak, że ja wsiadłem na UFO na sekundę, jakby... Zrzuciłeś mnie tak, podleciałeś górę, byłem na UFO.
Aha. Chodźcie szybko.
Chciałeś na fragi lecieć, to ich szukaj.
Czy mam dopalacz nieprzypisany?
Co masz mi przypisane?
Shift naciśnij.
Dopalacz. No nie mogę, bo ja mam na shifcie kilof.
Naciśnij. Jezu, to nie steruj.
<laughs>
A ty na czym masz sprint?
Co?
Na czym masz...
No ja mam automatyczny. O kurde.
<laughs> Co on zrobił?
Nie dla psa, Janek. <laughs>
No, przesiądź się.
We are finding some bots. CC.
Boty szukasz? No nie ma botów. No tylko
Typów botów. Bamików.
Bartek ginie.
Do you see some guy? O, UFO.
UFO, tam są chłopy może.
A ktoś jeździ samochodem.
O, to naprawdę. Bartek, strzelaj tym ufom. Ja tak nie widzę tego samochodu.
Daj wysiąść.
A ty masz nanit? Doropnąłem ci nanit? Bartek, strzelaj w to, no.
No.
O kurde, ej, czekaj, bo mnie wciąga. A, nie.
Bartek, ląduj! Bartek, ląduj, bo się wybombimy.
Ląduje.
No i jak zginęło nasze UFO? Krowę ma chłop.
Chłop ma white. W aucie chłop ma white. Kierowca ma white.
A drugi krową no który to UFO tak postawił?
Kierowca.
Krowę mam!
Co jest? Lagę dostałem.
Krowa kolejna. Tam jeszcze jedna krowa jest.
Leży jeden.
Chłopie, ja nie wiem, to jakieś flagi mam mocarne. Włącz ochronę.
Bartek, a to, że byłeś niewidzialny, to był to ten.
Kurde.
Ucieka krową.
Ja lecę na chłopów.
Tam masz krowę jeszcze jedną, jak chcesz.
Gdzie? A, on to jest taka daleka.
W domu.
A, tak.
Jezu, co jest? Jaka ochrona? Włącz ochronę. No to włączona jest. Co mi wybombiło? No, coś do nas strzela, wiesz? Zregenerowałem nam UFO. Tam są chłopy na dole. Wjeżdżamy w nich na pełnej.
Ja lecę na pełnej.
A bo my launchpada, Mieleczku, launchpada.
Gdzie są? Tu? Na dole? Na dole?
Tak, tam przy piszczącej są. Tam.
Okej. Okay. Chodź na górkę, na górkę.
Jest mąkę. Widzę, dwa mankę są.
Chłopie...
Trzy mankę.
<laughs>
Szybko to poszło, nie pamiętam.
Szybko poszło.
No lecisz, no.
Krak! Arła krak chyba. Wszyscy
Ma ktoś jakąś apteczkę, bandaże, cokolwiek? Bo ja mam tylko same minisy.
raszują nas. 31, krak drugi.
Ja mam minisy same.
Tam w domku jest
A
Jeden nas
apteczka.
ma ktoś biga?
podjeżdża. Nie mają launchpada, zniszczyłem im launchpada. 31, 60 zyg.
O ty!
A bo my na czwórki my gramy?
Dobra.
Dead.
Nie, trójki.
Nie. Trio.
Na pewno? Bo ja czterech.
Gdzie dead?
Zyg dead. Tam jest ostatni. Krak 30, 30.
Leczy się. On ma zero.
On za 160.
Podjeżdżam.
Tylko nie mamy strefy. Tylko nie bierz żadnego lutu z nich, Bartku. To jest czwarty chłop jest! Czterech ich jest! Ty, my gramy...
Czterech.
Czwórki my gramy.
Nie.
Jak ten będzie leżał, to gramy? Nie. Oni mieli taki złoty item.
Co, jaki on mieli lód? Dobra, walimy tą grę.
<laughs> Nie.
No nie chce mi się. Czekaj.
Neutka.
O, mięso z dzika będę miał.
<laughs> Mięso z dzika. Ej, daj ktoś ammo do M-ki.
Nie dla psa.
Janku.
Skąd ja ciebie wezmę ammo do M-ki?
Nie wiem.
Ja mam 70 tylko.
Ile?
70.
To ja mam 15. Nie mogę wejść po skrzynkę. Jezu, nie to. Że Bartek zdoła.
A najdy można brać czy nie? Masz.
Nie. Nie blue pump dla Bartusia. Bartuś by miał blue pumpa. Który zabrał to? O ty! O! Chcesz lecieć na...
Dobra, masz.
Dam ci launchpada, jeśli dasz mi...
Masz. Dobra, szkoda.
Masz. Raszujemy?
Już myślałem, że skamujesz.
Jest 9 osób.
Już myślałem, że widzów skamujesz.
6 osób jest oprócz nas.
Janek, chodźmy na tego. Ale jak tam coś tam... Chodźmy na tego. Ej, halo.
Co? Co?
Janek, co ty odwalasz?
A sobie
A, bo on się
No krucho.
jadę.
toczy. A, on się toczy, dobra.
On się... Ostrzela coś. Bartek, daj launchpada tam. Tam są chłopy, Bartek, tam jest krowa, tam musimy polecieć. Tam są twoje...
O kurde!
Czekaj, no. Ja bym wolał refila dostać jakiegoś.
Ja, Bartek, ale ty chłop, zaraz łeb dostaniesz ze snajpy.
Ty nie ma rolki, jak ja teraz tam wrócę na górę?
Boże, co ty zrobiłeś?
<laughs> Oho.
Ale że skali to... A, mówiłem, że refil jest. Lecą!
Lecą na nas.
B, trzymaj ich. Zabuduj
Ty no,
Trzymaj.
mnie.
brakuje mi kilku maców dosłownie, no Jezu.
3 trzymać mam. 31 na nas. White ten, co przyszedł do nas.
Jakim cudem jest skaner na nas? A on to jest taki jeden bambu.
Po ludzku.
Piłkara krak! I podjeżdżam piłkarę.
80.
Piłkara ma spasa.
Około. Nie wiem, 70 chyba dostał. Janku, przyjdziesz tu kiedyś?
Idę, tylko macy potrzebowałem.
O, on ma to.
Co ty tak gadasz?
To dostał.
Co?
Jeden leży.
Krak! Ta na mnie. Słonko krak.
Piłkara ma 0.
Słonko też ma 0. Się lecz.
Łampam! Walony łampam.
On tam jest? Ja nie wiem, co tam jest.
On tu jest, on tu jest. Dobił mnie, ale tam jeden leży. Chłop dostał one pumpa. Ja dostałem one pumpa, a tam jeden leży. Ta piłkara ma mało.
No ale Janka nie ma, tak? Jeszcze Pola się wydurnia.
Janek, Janek!
Jestem.
Wal tą piłkarę, tam jeden jest... A Janek, co ty odwalasz? Janek,
Szukam.
Aha.
nie troluj. Tam jeden jest powalony, pewnie piłka
Janek, no Boże, znów trolujesz. No,
Ale no nie mogę budować!
zagrała. Tam jest, leży jeden.
no jak nie może?
Do piłki.
No nie mam czym budować.
No Janek, ale no po co ci te krowy, się nie umiesz z niej korzystać? Nie zginiesz.
No ale co ty robisz, bo ja nie rozumiem.
No zginę, no.
Dobra.
No nie było leczenia tam.
To po co tam szedłeś? Dobra, nieważne.
No dobra.
Jest ważne.
Nie udało się, następna się uda.
Gramy jeszcze jedną?
Wbijajcie łapki. Siemka.